Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony narf. Dzisiaj, moi drodzy, będziemy na w końcu po długiej przerwie. Będziemy, moi drodzy, przerabiali wasze zdjęcia, czyli coś, co wiele osób chciało, prawda? No, dajcie jeszcze łapkę przy okazji, ja już może zacznę. Już wystarczy tych błyskotek, już wystarczy tych kolorków, zacznijmy może. Dobrze, przed nami Agata. Dzień dobry, Agatko. Nie mam pojęcia, to będzie tak spontaniczny odcinek, moi drodzy. Ja naprawdę ja się boję, co z tego wyjdzie. Okej, już mam pomysł, moi drodzy, ja już mam pomysł, co z nią możemy zrobić. Majtek na stat. Moi drodzy, to jest idealnie to. <laughs> Nie wiem, czy myślicie o tym samym, co ja, ale spokojnie. To będzie dobra przeróbka. Ja już to czuję w głębi serduszka. Dobrze, teraz tak, statek. Weź tu teraz, panie, zdjęcie znajdź odpowiednie. Kurde, no.
Do what you want, cause a pirate is free. You are a pirate.
Ja szukam jakiegoś miejsca, jak się nazywa na statku i czytam jakiś słowniczek. Żeglarski. Ja pierdzielę. Drodzy, od dzisiaj em, Agata zostanie marynarzem. Czy kim to tam się jest? Zrobię inaczej, mam pomysł. Moi drodzy, wsadzamy tam Agatę. Albo gdzie ją? Tutaj ją wsadzamy. O, o ja! To je to, moi drodzy, to je to. Okej, będziesz tam, Agato. Trochę cię trzeba pomniejszyć, bo jakaś taka duża się tu wydajesz. Jakie to jest małe. E, no dobrze. E, teraz tutaj tylko trzeba ci zrobić to w ten sposób i jeszcze jedną rzecz. Czapka marynarza. O, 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 taki kaszkiecik mi chodziło.
Idealnie, moi drodzy.
Idealnie. Teraz tylko czapkę trzeba założyć Agacie, prawda? No i Agata właśnie dzisiaj awansowała na marynarza, więc... <laughs> Bo to też tam tak widać. No więc napiszcie teraz Agacie w komentarzu: gratulujemy ci, Agato. W komentarzu <laughs> jak Agata, gratulujemy ci, bo została <laughs> marynarzem, czy kuźwa piratem jakimś. No to może weźmiemy Martynę. Cześć, Martyna. Witam cię serdecznie. Co z taką Martyną możemy zrobić? <laughs> Mam pomysł, okej. Mam, moi drodzy, pomysł. <laughs> I to będzie chore. Nie patrzcie, co robię, bo troszeczkę wam zaspoileruję, a może już wiecie, a może też nie wiecie, no nie wiem. <laughs> Moi drodzy, wyszło to, wy, wy, wyszło to mniej więcej tak, tak jakbym chciał. Wyszło to mniej więcej tak jakbym chciał. Ja. <laughs> O mój Boże. Dobra, Martyny starczy, lećmy dalej, bo to, to co się tutaj teraz odwaliło, to... Przepraszam, ja nie chciałem. No to co, teraz może Alina. A, kurczę. Myślmy, co możemy z Aliną zrobić? <laughs> Nie, nie mogę z tego. Dobra, zrobimy teraz szybką błyskotkę i ja wpadnę za ten czas na pomysł. Dobrze, zróbmy błyskotkę. Dobrze, wiecie co, błyskotkę w sumie zrobiłem, ale stwierdziłem, że ja się tu nie będę rozdrabniał. Ja bardzo lubię usuwać brwi, lubię usuwać. Mam, <laughs> mam pomysł. Zróbmy teraz to, na co wpadłem. Mój pomysł jest troszeczkę dziwny, aż to sobie troszeczkę powiększymy może, co? Myślę, że to jest dobry pomysł. Ja. Ja. Okej.
<laughs> Co się, co tu się stało? Co, ale że co? Mój imiennik. Zdjęcie wszystko wyjaśnia, dobrze. Okej, w sumie to ja mam pomysł, w sumie to mam przegenialny pomysł, dobrze. Tu mam jakieś śliczne dziecko, tutaj jest Mati, siema. Nie wiem, czy wiecie, do czego zmierzam, ja już się naprawdę boję. Okej, bierzemy... <laughs> Nie, co za zdjęcie, Boże. <laughs> Nie. Już to wygląda jak Shrek. <laughs> No nic, dobrze. Moi drodzy, to jest, to był Mati. <laughs> Mati. <clears throat> W sumie to nie wiem, czy wiecie, do czego tym razem zmierzam. Kolejna będzie podmiana twarzy, tym razem na coś innego. E, modelka. To też będzie ostro powalone, więc uprzedzam, co oglądajcie. Uwa- uważajcie, co oglądacie w ten sposób. Okej. Siema, Bartek. No nie wiem, czy to się tak obcięło, jakby powinno, ale spokojnie, easy. Moi drodzy, teraz jest kamerka na cały ekran. Na razie nie widzicie, co ja, co ja zrobiłem. Zrobimy jeszcze jedną błyskotkę, żeby nie było, żeby był jakiś efekt w tym filmie. Błyskotka. Okej. Dobra, nie wiem, po co to było, no ale dobrze, moi drodzy. I teraz tak, słuchajcie. Przygotujcie się na to, teraz to zobaczycie, bo wiecie, bo bywa różnie. Bywa naprawdę różnie. Yy, no, tyle. Moi drodzy, generalnie z takiej oto pięknej modelki wyszło coś, czego nie wiem, czy do końca chcecie zobaczyć, bo Bartek tutaj, proszę państwa, podwyższył stawkę trochę, jeśli chodzi o poziom... poziom... poziom bycia modelem. Więc uwaga, przygotujcie się na trzy, cztery...
Do what you want, cause a pirate is free. You are a pirate. Yar har fiddle dee. Being a pirate is a recipe. Do what you want, cause a pirate is free. You are a pirate.
Więc uwaga, przygotujcie się na trzy, cztery... Dobra, patrzcie. <laughs> Troszeczkę ta kolorystyka tutaj, prawda, nie siadła. Ja, ja wiem, ale, ale za bardzo mi się już nie chce e, bawić tu w kolorki, bo moi drodzy, na dzisiaj to już wystarczy, na dzisiaj to już będzie koniec, bo ja już naprawdę mam dość. Moi drodzy, na dzisiaj kończymy, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, tutaj macie też odcinek, już wam leci, możecie w niego kliknąć. Oglądajcie, moi drodzy, poprzednie odcinki na kanale, wszystkie linki macie w opisie, macie teraz też tutaj, za chwilę będziecie mieli w outrze filmik, subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie, oglądajcie, moi drodzy, bo ostatnio was rysowaliśmy, dzisiaj was przerabiałem, ja nie wiem, moi drodzy, ja nie wiem, co to będzie. Na dzisiaj kończymy, do zobaczenia kolejnym razem, trzymajcie się.